Zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Profesjonalne żywienie kliniczne. W trakcie tych spotkań dzielę się z Państwem doświadczeniem i przybliżam praktyczne aspekty efektywnego, skutecznego żywienia klinicznego. Dzisiejszy temat to kardiologia i nefrologia. Wiadomo, że obie te specjalizacje nie należą do liderów prowadzenia żywienia klinicznego, w szczególności żywienia dojelitowego. Pytanie, czy słusznie, czy niesłusznie? Mam nadzieję, że odpowiemy sobie na pytanie w trakcie tego dzisiejszego spotkania. Ale od początku. O co chodzi w tym dzisiejszym wykładzie? Komórki serca i komórki nerki należą do jednych z bardziej aktywnych metabolicznie komórek w organizmie. A w związku z tym komórki te produkują istotne ilości ATP, czyli zużywają sporą ilość energii. W związku z tym do swojej aktywności muszą też regularnie produkować białko po to, żeby uzupełniać zużyte zasoby. W związku z tym u pacjentów, którzy mają ujemny bilans białkowy bądź ujemny bilans kaloryczny, powoduje to, że komórki serca czy komórki nerki zużywają własne zasoby, czyli spalają własną część komórki. Taka sytuacja w sposób nieodwracalny i któremu nie można zapobiec, musi prowadzić do sytuacji, gdzie dochodzi do pogorszenia funkcji tych właśnie narządów. Dodatkowo pacjenci, którzy mają ujemny bilans białkowy i ujemny bilans kaloryczny, dochodzi u nich do pogorszenia funkcji także innych układów i narządów, a w związku z tym całość organizmu, czyli danej jednostki, danego pacjenta, narażona jest na zwiększone ryzyko powikłań związanych z leczeniem i zwiększoną śmiertelność, jeżeli chodzi o pacjentów zarówno leczonych ambulatoryjnie, jak i pacjentów leczonych w szpitalu. Dodatkowo w szpitalu wydłuża to czas leczenia w szpitalu, zwiększa czas pobytu w szpitalu i powiększa koszty leczenia szpitalnego. Ale oprócz tego, że ja tak do Państwa mówię, możecie Państwo zapytać mnie, czy są na to jakieś dowody z badań klinicznych. No, otóż są. Zacznijmy od kardiologii. Z badań obserwacyjnych wiemy, że 30 do 70 nawet procent pacjentów z chorobą niedokrwienną serca jest niedożywiona. W zależności od grupy wiekowej. W grupie młodszej 30, w grupie pacjentów geriatrycznych do 70%.
Na łamach American Journal College of Cardiology w 2020 roku opublikowano badanie przeprowadzone na ponad 5000 pacjentów z ostrym epizodem wieńcowym, których obserwowane przez okres różnie długi, ale średnio 3,5 roku. Okazało się, że śmiertelność w tej grupie wyniosła 16%, a poważne epizody sercowo-naczyniowe kolejnych 20%, szczególnie ponowne zawały i udary. Co najciekawsze z tego badania, okazało się, że dwukrotnie większą śmiertelność mieli pacjenci niedożywieni i ponad dwukrotnie większe ryzyko MACE mieli pacjenci niedożywieni. Ta sytuacja dotyczy nie tylko ostrych epizodów wieńcowych, ale pacjentów z przewlekłą niewydolnością krążenia. Niedożywienie związane jest z dwuipółkrotnym z kolei ryzykiem większym poważnych epizodów sercowo-naczyniowych. Jak wykazali koledzy z Japonii i opublikowali to w czasopiśmie British Medical Journal, śmiertelność pacjentów niedożywionych jest dwukrotnie większa, podobnie jak ryzyko poważnych epizodów sercowo-naczyniowych jest dwukrotnie większa. Natomiast jeżeli do tego dochodzi jeszcze niewydolność nerek wymagająca hemodializ, to ryzyko rośnie jeszcze bardziej. Może Państwo powiedzieć, no dobrze, grupa 200, 300 pacjentów to nie jest żaden dowód w kardiologii. Bardzo proszę. Mamy do dyspozycji, proszę Państwa, metaanalizę z 2021 roku, w którym przeanalizowano ponad 12,5 tysiąca pacjentów z niewydolnością krążenia. Okazało się, że praktycznie co drugi pacjent w tej grupie jest niedożywiony i śmiertelność jest dwukrotnie większa wśród pacjentów niedożywionych. I tak to wygląda w analizie Forest, w której ryzyko niedożywienia, jak Państwo widzicie, ryzyko śmiertelności u pacjentów niedożywionych, jak Państwo widzicie, może być nawet czterokrotnie większe. No, może ktoś znowu powiedzieć, no dobrze, to my wiemy, prawda, że niedożywienie to jest większe ryzyko. Pytanie tylko, czy jest jakaś terapia żywieniowa, która rzeczywiście odwraca tą sytuację. Tutaj pokazuję Państwu badanie, które było przeprowadzone przez pana profesora Paula Wischmeyera i jego zespół Duke University w Stanach Zjednoczonych, w których oceniali oni efekt leczenia żywieniowego u pacjentów hospitalizowanych z ostrym epizodem wieńcowym, pacjentów z przewlekłą niewydolnością krążenia i pacjentów z zapaleniem płuc. Cóż się okazało? Okazało się, że ci pacjenci, którzy byli żywieni za pomocą technik żywienia klinicznego w szpitalu, krócej przebywali w szpitalu, Koszt hospitalizacji był mniejszy, ale także pacjenci mieli mniejsze ryzyko ponownych hospitalizacji w okresie 30-dniowym. Kolejne badanie przeprowadzono u pacjentów intensywnej terapii kardiologicznej. Kolejnych 80 pacjentów zrandomizowano bądź do żywienia dojelitowego, bądź do żywienia standardowego. I efekty, trzeba przyznać, są niezwykle spektakularne. Otóż po miesiącu żywienia dojelitowego w grupie tych pacjentów, pacjenci, którzy mieli tą interwencję, mieli niższe BMP, mieli wyższą frakcję wyrzutową lewej komory, mieli mniejszą średnicę końcowo-rozkurczową lewej komory, ale także w ciągu 6 minut byli w stanie przejść dłuższy dystans. Przeprowadzono także badania, na ile takie żywienie dojelitowe jest bezpieczne dla pacjentów, czy związane jest może z jakimiś epizodami zdarzeń niepożądanych. Otóż znowuż zespół z Japonii wykazał, że żywienie dojelitowe w intensywnej terapii kardiologicznej nie jest związane z istotnie większym ryzykiem zdarzeń niepożądanych, bezpośrednio związanych właśnie z tym żywieniem dojelitowym. Także dowodów mamy bardzo wiele. Wytyczne dotyczące żywienia dojelitowego u pacjentów kardiologicznych, pacjentów pulmonologicznych pochodzą jeszcze z 2006 roku. Taka chyba najważniejsza wytyczna mówi, że nie ma żadnych specyficznych przeciwwskazań do włączania żywienia dojelitowego u pacjentów z przewlekłą niewydolnością krążenia. Natomiast należy zwrócić uwagę, żeby tych pacjentów nie przewadniać, czyli na restrykcje płynowe trzeba zwracać uwagę, a w związku z tym dużą istotność ma tutaj stosowanie odpowiedniej diety, czyli diety wysokoenergetycznej, tak zazwyczaj jest ona nazywana, choć ja uważam, że lepszą nazwą jest dieta zagęszczona, to znaczy mamy więcej białka, więcej kalorii, więcej elektrolitów w mniejszej objętości. Te zalecenia spójne są z nieco nowszym dokumentem, bo dokumentem z 2021 roku. Są to takie wytyczne grupy ekspertów, którzy zajmują się żywieniem dojelitowym, intensywną terapią. Tam wytyczna numer 5 mówi, że u pacjentów, którzy wymagają restrykcji płynowych, powinniśmy stosować właśnie takie diety, czyli diety, które są wysokokaloryczne, czyli innymi słowy diety zagęszczone.
Jak z kolei sytuacja wygląda u pacjentów nefrologicznych? W badaniu, które oceniało stan odżywienia kolejnych 426 pacjentów z przewlekłą chorobą nerek przyjmowanych na oddział nefrologii, okazało się, że aż 85% pacjentów jest niedożywionych, czyli mniej niż 15% jest niedożywionych, czyli 7 na 8 pacjentów wymaga interwencji żywieniowej w momencie przyjęcia na oddział nefrologiczny. Wykazano także, że niedożywienie jest związane z większym ryzykiem śmiertelności. Niedożywienie możemy stwierdzić jako niski wskaźnik masy ciała, niskie BMI czy niski poziom albuminy, choć albumina, jak wiemy, nie jest najlepszym wskaźnikiem stanu odżywienia. Inne wskaźniki to jest niski wskaźnik beztłuszczowej masy ciała, czy niski wskaźnik tłuszczowej masy ciała, czy GNRI, taki ostatnio bardzo popularny wskaźnik stanu odżywienia, bądź w ogóle ujemny bilans kaloryczny. Skąd tak olbrzymia częstość niedożywienia u pacjentów nefrologicznych? No, może ktoś znowu powiedzieć, no dobrze, no to wynika oczywiście naturalny przebieg choroby, no cóż my możemy zrobić? No, naturalny przebieg choroby to jedno, a nasze zalecenia jako lekarzy i rodzaj terapii, jakie stosujemy, to drugie. Jednym z większych mitów, który przez lata funkcjonował w nefrologii, był to mit, który mówił o ograniczeniu podaży białka u tych pacjentów. Często on jeszcze pokutuje. Aktualnie wiadomo, że to nie ilość białka, ale jakość białka powinna być dobierana dla pacjentów nefrologicznych. Ponadto pacjenci, którzy są dializowani, istotną ilość białka i aminokwasów tracą w trakcie dializy. Ilość utraty waha się od 3 nawet do 9 gramów białka na każdy epizod leczenia nerkozastępczego, w zależności od trybu leczenia nerkozastępczego i w zależności od rodzaju zastosowanego filtra, jak widzicie Państwo w tej tabeli. Ta różnica pomiędzy podażą a zapotrzebowaniem, czyli deficyt zarówno dla białka DPI, czy dla energii DEI, może sięgać nawet 90%. Są to olbrzymie niedobory, jak w swoim badaniu przeprowadzonym w Stanach Zjednoczonych wykazał Rocco.
Ten stan niedożywienia związany jest z dużo wyższą śmiertelnością, jak Państwo widzicie, dwukrotnie większą śmiertelnością wśród pacjentów z przewlekłą chorobą nerek w ciągu 24 miesięcy. Co więcej, to nie tylko stan odżywienia, ale przede wszystkim ujemny bilans białkowy związany jest z tą śmiertelnością, co jak gdyby ostatecznie obala mit ograniczenia podaży białka u tych pacjentów. Popatrzcie Państwo, jeżeli podaż białka była poniżej 0,8, śmiertelność była znacznie wyższa. Nie tylko śmiertelność związana jest z niedożywieniem, ale także jakość życia pacjentów. Jak wykazano, zarówno jakość życia związana z aktywnością fizyczną, jak i jakość życia związana z aktywnością umysłową jest dużo niższa u pacjentów, którzy są niedożywieni. Wytyczne Europejskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego i Metabolizmu dla pacjentów z chorobami nerek. Ostatni update opublikowany był w 2011 roku. Podkreśla on szereg ważnych elementów, o których trzeba pamiętać. Ja wybrałem tylko kilka, które uważam przy tym wykładzie warto byłoby przywołać. Po pierwsze, każdy pacjent z chorobą, z niewydolnością nerek przyjmowany do szpitala w ciągu 24 godzin powinien mieć włączone leczenie żywieniowe i to nieważne, czy jest to pacjent, który wymaga intensywnej terapii, czy nie jest to pacjent intensywnej terapii. U tych pacjentów leczenie dojelitowe jest bardziej fizjologiczne i przynosi więcej korzyści niż żywienie pozajelitowe. W związku z tym, o ile pacjenci mają wydolny przewód pokarmowy i można żywić ich drogą przewodu pokarmowego, wtedy mniejsze jest ryzyko powikłań i efektywność tego leczenia będzie większa. Jeżeli natomiast przewód pokarmowy nie funkcjonuje w wystarczający sposób i drogą przewodu pokarmowego nie jesteśmy w stanie uzupełnić całego zapotrzebowania, wtedy oczywiście odwołujemy się do żywienia pozajelitowego lub częściowego żywienia pozajelitowego. Co to znaczy ujemny bilans i kiedy stawiamy tą granicę, ten borderline dla włączenia sztucznego żywienia? Otóż jeżeli pacjent nie jest w stanie spożyć co najmniej 70% zapotrzebowania na makroskładniki odżywcze, czyli białko i energię, wtedy konieczne jest wprowadzenie sztucznego żywienia.
Wiele kontrowersji wciąż dotyczy, ile białka tym pacjentom należy podawać. Niewątpliwie zależy to od tego, czy pacjent ma terapię nerkozastępczą, czy nie ma terapii nerkozastępczej. Zależy od tego, czy to jest ostra niewydolność nerek, czy to jest przewlekła niewydolność nerek. Czy pacjent ma hemodiafiltrację na intensywnej terapii, czy to jest hemodializa, powiedzmy w cyklu 3 razy w tygodniu w trybie ambulatoryjnym. No niemniej jednak u pacjentów, którzy wymagają terapii nerkozastępczej, ta podaż białka powinna być zdecydowanie wyższa i powinna wynosić minimum 1,2 grama na kilogram masy ciała. Natomiast w najbardziej krytycznych sytuacjach pacjentów intensywnej terapii ta podaż może sięgać dużo, dużo wyżej, czyli nawet 1,5, nawet do 1,7 grama na kilogram masy ciała. Oczywiście dawkowanie makroskładników odżywczych nie przeliczamy do końca na kilogram masy ciała, ale na limity metaboliczne. O limitach metabolicznych będę z Państwem dyskutował na jednym z kolejnych naszych spotkań. Niemniej jednak te wskaźniki na kilogram masy ciała, czy te skrócone wzory pokazują nam drogę, do której powinniśmy dążyć. Kolejna wytyczna mówi, że aktualnie uważa się, że nie ma takich diet, czyli składników mieszanin odżywczych, które mają przewagę wobec innych, czyli nie ma szczególnych diet tak zwanych nerkowych dla pacjentów żywionych dojelitowo, co do oczywiście ich składu. Natomiast oczywiście preferujemy diety, które są z ograniczoną podażą płynów. Takie najbardziej popularne diety, i tutaj już zarówno dla pacjentów intensywnych terapii kardiologicznych, jak i dla pacjentów wymagających leczenia nerkozastępczego, to są diety zagęszczone, w których nie jedna, ale 2 kilokalorie przypadają na 1 ml, odpowiednio większą podaż białka zapewniają. Co więcej, żeby pokryć zapotrzebowanie w ilości powiedzmy 1500 kilokalorii, która dla większości pacjentów pewnie byłaby wystarczająca, wystarczy podać tylko 750 ml diety, w której jest tylko około 450 ml wody. W związku z tym widzicie Państwo, że to zbilansowanie tej diety w dosyć sposób jednoznaczny zapewnia restrykcje płynowe. Pośród tych diet co do składu mamy diety polimeryczne lub diety częściowo hydrolizowane. To już zależy od indywidualnej tolerancji przewodu pokarmowego.
Podsumowując, chciałbym podkreślić, że jest bardzo dużo danych, które wskazują, że żywienie dojelitowe, szczególnie u pacjentów hospitalizowanych, obniża śmiertelność, zmniejsza chorobowość i skraca czas hospitalizacji. Nie ma określonej diety specyficznej dla pacjentów na przewlekłą chorobę nerek czy dla pacjentów kardiologicznych. Natomiast stosowanie diet wysokoenergetycznych, czyli diet zagęszczonych, bądź to zhydrolizowanych, bądź to diet polimerycznych, umożliwia nam utrzymanie restrykcji płynowych dla tych pacjentów. Żywienie, szczególnie przy zabezpieczeniu podaży białka, zmniejsza ryzyko incydentów sercowo-naczyniowych, incydentów mózgowych oraz zmniejsza ryzyko śmiertelności ponad dwukrotnie. Natomiast w przypadku pacjentów dializowanych żywienie i odpowiednia podaż białka wydłuża czas życia i podnosi jakość życia. Życzę Państwu sukcesów w praktyce klinicznej. Zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Profesjonalne żywienie kliniczne.